Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj mamy, uwaga, trzynastego grudnia, czyli piątek trzynastego. Tak, tak. Powiem wam, że tak wypadło tym razem piątek trzynastego, chociaż w tym roku też kiedyś byłem, pamiętam, że piątek trzynastego. Ja, moi drodzy, dzisiaj kupiłam choinkę. W moim pokoju jeszcze nie ma, bo jeszcze jest w aucie. Trzeba ją zaraz przynieść i powiem wam, że jaką wybrałam, czy, czy powiedziałabym, że wiecie, w doniczce, coś taką ściętą.
Darling, I got you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark.
Witam Was, moi drodzy, ja właśnie teraz wracam, bo byłam na spotkaniu z dziewczynami, bo jedna z, jedna z po prostu dziewczyn naszej klasy miała urodziny, no i nas zaprosiła do kina, więc byłam dzisiaj w kinie i teraz jeszcze czekam na rodziców, to wiecie, poszłam na jakiś mały shopping i teraz jeszcze idę do drugiego sklepu. Więc to, spotkanie zaliczone, ja teraz czekam, bo jest do dwudziestej właśnie, o tej godzinie miałem przyjechać do rodzice, jest dopiero dziewiętnasta, dziewiętnasta chyba czterdzieści, coś takiego, więc ech, odskoczę kilka sklepów, chociaż tak jeszcze muszę przyjechać do galerii kiedyś w tym tygodniu po prezenty, bo jeszcze nie mam dla dziadków. No więc co, ja idę teraz jeszcze... Bo powiem wam, że dzisiaj mogę kupić, ale nawet nie mam pomysłu. A po drugie, ym, za mało czasu mi się coś zdarzy, żeby kupić wszystkie prezenty. Więc teraz idę z tego sklepu. Kupiłam bluzę szarą, bo powiem, że bluzy szarej nie zapinanej, nie rozpinanej jeszcze nie miałam. Dzisiaj mam, ale to jest taka, wiecie, z misiem. Więc teraz jeszcze idę do jednego sklepu zobaczyć jedną rzecz. I potem po prostu będę się kierowała do auta. No i też dzisiaj będę dekorowała pierniczki, które wczoraj upiekłam. Więc to też na pewno wczoraj widzieliście, jak je piekłam. Więc co? Jedę na dalszą część shoppingu. Powiem wam się, taka trochę inna sobota, ale bardzo fajna, mi się podobało w tym kinie.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.
Parasolem są tak nietypowo. Wiecie, w grudniu z parasolem bardziej bym, wiecie, obstawiała cała zapakowana, wiecie, śnieg, a nie deszcz. Ale dzisiaj się wybraliśmy na jarmark w Tarnowskich Górach, jak słyszycie z tyłu. E, w, w Tarnowskich Górach też kiedyś już byliśmy. Ale byliśmy tutaj jakoś chyba na wiosnę, co zobaczcie jak wygląda. No jakaś bombeczka wpadnie i dzisiaj mam w planach też ubrać choinkę, ale zobaczymy jak to wyjdzie. Więc idziemy na jarmark.
Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you'll bring to me. Tell me if you can.
Drodzy, my teraz po jarmarku przyszliśmy na obiad. I powiem wam, że jarmark w Tarnowskich Górach był fajny, dosyć dużo było stoisk, ale dziś tak było mało stoisk, ja pamiętam.
Bardzo fajne.
Gdzie myśmy to byli?
Znaczy nie, było dużo, ale tu było dużo takich handmade'owych, nie?
Takich dużo, wiecie, handmade'owych, dużo też było świeczek, ale co kupiłam, to zobaczycie w domu. Ale teraz przyszliśmy na obiad i na rozgrzanie. Uwaga, wam pokażę, co wzięłam. Mamy tutaj rosół, właśnie najlepsze tu pana rozgrzanie.
No tak, rosół najpierw.
Więc co, zajadamy? A co zamówiłam na drugie danie, to na pewno dowiecie się. Coś takiego, co w sumie dawno już nie jadłam w restauracjach, w sumie, no, dawno już chyba nie jadłam.
Mhm.
Ostatnio tam byliśmy w Jaworznie, pamiętam. Więc co, zajadam i widzimy się później.
When the clock is striking twelve, when I'm fast asleep, down the
Wróciłam z jarmarku, czekajcie, o, tak was postawię. I wam teraz pokażę, co kupiłam na jarmarku w Tarnowskich Górach. Pierwszą rzeczą, która naprawdę jest przesłodka, to jest ten domek. On jest akurat w wersji takiej miniaturowej. Taki wiecie, mini domek z pierniczka, o proszę. Tak się prezentuje. Przepiękny. Więc myślę, że gdzieś na pewno jakieś honorowe miejsce trafi. Zobaczymy gdzie. Dalej, jak to z każdego jarmarku, oprócz pierniczka, musiałam przywieźć jakąś bombkę, no taką zawieszkę na choinkę akurat tym razem. Ona to jest taka zielona z śnieżynkami. Tak się ona prezentuje. Taka beautiful. O, czekajcie. Tak się prezentuje. No i teraz, moi drodzy, na tym jarmarku powiedzmy, że tematem przewodnim powiedzmy, że były świeczki. Naprawdę było dużo stoisk z świeczkami i tak dalej. I kupiłam, moi drodzy, dwie. Pierwsza jest taka świąteczna, w której ma zapach piernikowy ludzik. I to, co mówiłam na Instagramie, pokazywałam też tam tą świeczkę. Tam zawsze idziemy tak wcześniej, że tam powiedziałam wszystko, wiecie, jak pojedziemy na jarmark, to ten sam dzień wam pokażę, co tam kupiłam, ale tylko niektóre rzeczy, bo większość jest właśnie we vlogmasie, ale wiecie, tam jest tak wcześniej na moim Instagramie, na jej, Jeszcze raz. Na moim Instagramie właśnie kanał Misia i Ja, tam macie wcześniej, widzicie wszystko, co się u mnie dzieje. No i więc taka świeczuszka i ona nie ma takiego, wiecie, zwykłego knocika, tylko po prostu taki drewniany i powiem wam, że ona bardzo intensywnie pachniała tam, wiecie, na tym stoisku, jednak to było na świeżym powietrzu, więc musi być mocno intensywna, wiecie, w pomieszczeniu. Ale bardzo ładnie pachnie i nie jest ona takim, taki nie jest taki mocny ciasteczkowy, tylko jest bardziej taki korzenny, o. Uwaga, kolejna taka nie, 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 zbytnio nieklimatyczna, ale naprawdę przepiękny ma zapach. To jest kokos i limonka i patrzcie, jak ona fajnie wygląda. Normalnie taki deserek jakiś. A pachnie też tak ładnie i ona mi się kojarzy z takimi, taki zapach, to miały takie, takie żelki mają. Ale nie kojarzę, co są teraz za żelki, ale naprawdę przepięknie wygląda. Normalnie taki deserek, no. Nie powiedzcie jak deserek, co nie? Więc takie fajne świeczuszki też przywiozłam z tego jarmarku. No i co? I dzisiaj, moi drodzy, mamy y, niedzielę i ja tak, wiecie, dzisiaj tak sobie siedzimy tam na obiedzie i tak mówimy, że dzisiaj, w tym, że w tym tygodniu w sumie nic nie piszę w szkole, więc taki luźny tydzień. Potem wchodzę na Librusa, patrzę, sprawdzian historii w czwartek. Nieśmieszny żart, nieśmieszny żart, moi drodzy. Akurat też właśnie w czwartek mamy y, wigilię klasową, więc też coś mi się zdaje, że tam y, upiekę jakieś ciasteczka. Być może to co rok temu, bo upiekłam takie laski. Zobaczymy. Ale pewno coś upiekę, więc co? Mm, ja się zbieram, bo jeszcze idę się uczyć geografii, bo wiecie, mamy, będziemy jutro pytanie z mapy Af Afryki. Afryki. Mam taką fajną aplikację, która właśnie jakby, wiecie, tam potem przykładowo wam tam na dole wyświetla mm, nazwę jakiegoś państwa, potem wiecie, no klikacie i sprawdzacie, czy to jest dobrze, czy coś takiego. Więc fajna i właśnie tego nie pokazywałam, ale otwierałam wczoraj, bo wczoraj akurat nie wiem czemu tak się stało, ale nie otworzyłam trzynastego i czternastego okienka od Tosi i wiecie co, bo to chyba w trzynastym okienku było, patrzcie na to. Poczekajcie. Jakie to jest przepiękne. To jest, wiecie, tak jakby, tak jakby szmin, szmin, szminko, szminko balsam tak nazwała, bo wiecie, to zmienia kolor. Ja wam to pokażę tutaj, o czekajcie. Ui. Widzicie, że zmienia kolor. Widzicie? Taki fajny. Potem to będzie takie mocniejsze. Ja może tak na palcu bardziej pokażę. O, widzicie? O, takie fajne. Bardzo fajne to będą jest. A po drugie, no, ten kwiatuszek, no po prostu przepiękny on jest. Więc tego zapomniałam pokazać. O! I to ma taki mniej więcej kolor. <laughs> Więc co, więc takie jeszcze właśnie było w okienku. Jak ostatnio robiłam wiecie, porządki w swoich tam, wiecie, jakichś pierdołach, to znalazłam Tamagotchi. Ale nie wiem, co się z nim stało, się chyba zepsuło już. No już nie działa. Ale nie, jakieś kupiłam, w wakacje, w jakiejś gazecie kupiłam, było Tamagotchi i już coś nie działa. Ja nie wiem, co się z tym stało. Może spróbuję coś to naprawić? Więc co, moi drodzy, ja się idę uczyć teraz jeszcze geografii. Mm, geografia. No. I co? I widzimy się już jutro. A jutro, jutro co? A jutro mam do piętnastej.
No, więc fajnie, ale jest już ostatni tydzień, ostatnie pięć dni i potem wolne i akurat tak mam, że jest do siódmego stycznia, więc na, na dwa tygodnie, więc bardzo fajnie.
Come, all ye faithful, joyful and
Właśnie tak się prezentuje ten makaron, który przed chwilą widzieliście na przebitkach. Nie powiem wam, że ostatnio lubię sobie robić taki makaron. Jeszcze jak jest w domu burrata, to ją sobie dodaję. Akurat dzisiaj na nią nie miałam zbytnio ochoty, powiem wam. I co? Tu mam makaron. Mój dzisiejszy obiad naprawdę bardzo dobry on jest. I ja tam właśnie też dodaję takie, wiecie, płatki, po prostu chili. I to są takie fajne, też ostre. Więc zaraz się biorę za jedzenie. I powiem wam, co do sprzątania toaletki, to posprzątałam tylko jedną szufladę, bo szczerze mówiąc jakoś nie wiem, totalnie nie miałam winy na dalsze sprzątanie, ale wiecie, coś tam się zaczęłam robić, tam no tak trochę sobie tak poogarniałam. A resztę myślę, że sobie zrobię już w weekend albo jeszcze w poniedziałek, zobaczymy. Dzisiaj mamy piątek, co oznacza, że jest już koniec szkoły w tym roku szkolnym. Znaczy nie roku szkolnym, po prostu w tym roku kalendarzowym. No i co, zaczynamy przerwę świąteczną. Tutaj dzisiaj na obiad mamy y, rybkę.
Dzień dobry.
Łapka w górę!
Łapka w górę, dajcie znać, czy lubicie rybę. Powiem wam, że tak średnio przypadam.
A ryba jest zdrowa.
No zdrowa jest, ale wszystko jest zdrowe w umiarze.
No ale ogólnie y, większość młodzieży nie lubi.
No.
Ktoś tu ma nerwa, słuchajcie.
Nie, ja nie mam nerwa, po prostu, no mówię, no, że na przykład ty też nie lubisz niektórych rzeczy.
Ja lubię wszystko właśnie.
Nie.
No.
Przepraszam, musiałam powiedzieć, że ty nie lubisz płucek.
O właśnie.
No nie, tutaj lubię, ale też lubisz, ale nie?
Nie lubię, no ale tak też nie każdy wszystko mu... Nie lubię.
Przedświąteczna dyskusja.
Nie lubię żadnych takich, wiecie, takich typu żołądek, serc.
Czyli podroby ogólnie.
No podrobów nie lubię. No ryby, na przykład krewetki lubię.
No widzisz, no widzisz.
Owoce, bo to są owoce morza, ale ryby...
Owoce morza lubisz. No ale dzisiaj jest rybka.
Ale dzisiaj jest rybka, dzisiaj będzie też ubierana choinka i też będzie rozmowa z Tosią, bo powiem wam, że teraz była dosyć długa przerwa, bo przez dwa tygodnie już nie gadałyśmy.
No, już tak przyleciało?
Nie, no to już też tak przeleciało.
A kiedy ona była? A nie miesiąc prawie, nie?
E, nie, na początku trzydziestego e, listopada, no to trzydziestego
Kalendarz adwentowy, nie? W Andrzejki.
No.
listopada.
Tak.
No więc co, będziemy teraz e, jemy obiad i potem wracamy do króliczków i też będą ubierać już choinkę.
A masz ozdoby?
Mam.
Lampki działają? Bo to jest zawsze problem.
Właśnie. Ja mam lampki w ogóle.
Są lampki, pewnie, że są.
O, no to może choinka bez lampeczek.
No. Może też być, yy, no. Więc co, więc te zaraz dojadamy obiadek.
A ostatni dzień w szkole był fajny?
Powiem, że był fajny, były jasełka, no ogólnie były takie raczej lightowe lekcje. Na matmie właśnie, bo były dzisiaj dwie matmy, bo była jedna zamiast W O S-u, to byliśmy na tych jasełkach. Była biologia zamiast fizyki, potem był W F, yy, no i co, aha, polski i takie, a takie angielskie, wiecie, te testy. Ale też to było fajne, więc co, więc zaczynamy teraz już święta. Kończymy szkołę w tym roku.
No tą kartkę.
Aha, Jezu, kartkę. Ja zrobiłam kartkę.
Ja też.
No i co? Więc widzimy się, moi drodzy, w domu przy ubieraniu
Teraz.
A to już widzicie po świętach.
choinki. Nie. To będzie jutro w sobotę idzie.
Kiedy? Wy to widzicie w sobotę? Muszę wam, kochani widzowie, pożyczyć wesołych świąt!
Tak. Wesołych świąt!
Ale to jeszcze spoczko.
Ale też będzie w przyszłym roku, przy, w przyszłym roku, Boże.
Choineczka będzie, no.
W przyszłym... Yy, w...
Wesołych świąt.
Wesołych świąt, tak. E, w przyszłym vlogu też będzie właśnie tam z Wigilii tutaj, bo tutaj będzie w tym roku.
Ja wróciłam do domu i czas, uwaga, ubrać, udekorować. Czekajcie, gdzie ona jest? O tu. Oto tą piękną choineczkę, to już jest doniczka, ponieważ ją podlewaliśmy. No i co, trzeba teraz to ściągnąć i powiem wam, że ja w ogóle chyba nie mam szpica. A coś innego się wymyśli. I to sobie już muszę ściągnąć. I też teraz będę testowała lampki, w sensie, które wybiorę, bo mm, o tu są. Tu są, tylko gdzie będę je podpinała? Chyba tu je podepnę przy toalecie, czekajcie, wyciągnę je. Taki one mają być kolor. I tu gdzieś do nich było takie do sterowania. Gdzie to jest? Czekajcie. Bo trochę... O tu. To jest takie, takie, takie i o, i takie zwykłe. Więc ja po prostu teraz y, to te lampki zamontuję. I po prostu potem dopiero bombki. Chociaż to wiecie, z lampkami, znowu będzie jakieś podpinanie, będzie pod... Y... Znaczy nie wiem, w sensie jakby pod to, wiecie, sterowanie tymi całymi światłami, więc to w ogóle jeszcze nie mogę zaświecić. W sensie mogę, ale no. Czy to się wszystko załączało od razu. Teraz spróbuję to ściągnąć z tej choinki. I ubieram, moi drodzy, bombki na choinkę. Ogólnie mam kilka i też byłam wczoraj, wiecie, w sklepie. Kupiłam takie bombki. Spodobały mi się. To są różowe i takie pistacjowe, żebym nazwała. I jeszcze takie kokardki, ale ja mam gdzieś takie różowe. Tylko teraz te czerwone tak nie pasują zbytnio. No i co będą jeszcze jakieś bombki z jarmarków. A, i zapomniałam pokazać, takie bombki od babci Basi dostaliśmy. Jeszcze tu była jeszcze jedna, była grzybek. Gdzie jest grzybek? O, tu jest grzybek. Grzybek! Jeśli są inne gdzieś te bombki. Jeszcze też przyniosłam inne. Takie dwie różowe i unikorny dwa. Tu będzie miszmasz na tej choince, tak? Ale to jest moja wizja twórcza, o. Więc ja teraz, moi drodzy, biorę się za dekorowanie od tej choinki. I widzimy się, myślę, że już tak, wiecie, się połączymy, jak będzie efekt finalny. A jeszcze zapomniałam dodać, bo właśnie dzisiaj żegnam z Tosią i chyba sobie dorobię takie kokardki z tej tasiemki, bo wolę już zrobić w takich tonacjach różowych, bo te po prostu czerwone wykorzystam do prezentów i gdzieś właśnie takiego samego materiału się nazywa welurowe, coś takiego, to też mam takie właśnie różowe, a te wykorzystam po prostu do prezentów i to sobie potem będę robiła. Jak będę coś mogła, tak po prostu to zamontuję, zobaczę, wiecie, w taki sposób, wiecie, to tak się tak przywiązuje, o. Wiecie, o co chodzi, no. Więc co, idę dekorować choinkę i zobaczymy, jak ona wyjdzie.
No i proszę, tak się prezentuje choinka. Akurat powiem, że tego szpicu nie ucinamy, tak, bo stwierdziłam, że to tak będzie trochę inna będzie ta choinka, że tak bym powiedziała, ale naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. No i tutaj właśnie są te bombki z jarmarku, tutaj proszę, to jak się nie mylę, to właśnie była z tych Rud Raciborskich. No, tu są oczywiście wszystkie bombki, ale też właśnie z tych jarmarków. Ona ma są mniejsze, proszę, prezencik. Ale też są bombki, wiecie, które już w sumie mam kilka lat. A i tutaj jeszcze jest ta bombeczka od babci Basi. I tam jest z tyłu gdzieś jest grzybek z tyłu. O, tutaj. Proszę, są grzybki tak naprawdę. Więc tak się prezentuje moja choinka, a ja się z wami już będę żegnała w tym oto vlogu. I widzimy się w następnym vlogu, już w wigilijnym vlogu. Więc co? Buziaczki, papa. Pa.